Masz wykadrowane ładnie, pięknie wszystko? Kręci się? Nagrywa się? No niemożliwe. Ja, się, kurwa, ja ci miałem ci powiedzieć, kiedy nagrywać. Już? Nie, no kurwa. Tak, witamy dzisiaj w pizzy u Arturka w Radości. Robimy dzisiaj pizzę największą na świecie, jaka będzie najbardziej zakręconą pizzę. Co robimy? Naj, naj, najlepiej to po prostu najpierw trzeba umyć ręce, które się myje tutaj w zlewiku, żeby ręka była czysta do zrobienia tak zwanej pizzy. Przechodzimy do fazy drugiej, czyli co robimy? Zakładamy fartuszek. Wszystko musi być elegancko, wszystko musi być tutaj wyczyszczone, żeby nie było bakterii. Robimy sobie fartuszek, prawda? O. Fartuszek bierzemy za brzuszek. <laughs> Żeby był fartuszek za brzuszkiem. Żeby mąka nie wyleciała. Będziemy tu robili wszystko ręcznie. Siema, Arci. Arci, chodź tutaj, pokaż przemysł. Zobacz przemysł, przemysł. To jest baza naszego pięknego sosu do pizzerii. Pizzerii. Do pizzy. Mmm, jak pięknie wygląda. Aromatyczne pomidory. Dobra, idziemy do salki, żeby u, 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 u. Zapaszczamy. Co robimy? Chodź tu, Przemuś, chodź, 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 chodź bliżej.
No środkowa najpierw.
Mącz, mączkę najpierw, ta, środkowa, aha, ciasto najpierw trzeba wyjąć. Ciasto wyjmujemy. Takie proste, jakby się wydawało.
Zaczęło się.
Zaczęło się, trzeba tutaj trochę go obtoczyć.
Ja idę ubezpieczyć lokal.
Ciasteczko,
Właśnie.
Odpadu troszkę więcej będzie trzeba zrobić.
Trochę miejsca.
Troszkę, troszkę mączeczki. Tu robimy tak.
A jak?
Czym chcemy pizzę, to musimy się zorientować, prawda? My dzisiaj zrobimy klasyczną pizzę. Zrobimy bardzo klasyczną pizzę. To znaczy margaritę.
Z kaparami.
Z... Z czym tu zrobić?
Z oliwkami?
Coś tam damy, damy. A, quattro formaggi mieliśmy zrobić. No tak, róbmy tak.
No formaggio, formaggio.
Rób formaggi. Bierzemy jeden ser agio i mozzarellari.
Mozzarella.
Per
Stasera, bo mimolety.
I jakiś asazera. Mimorette, cremito. Tego seradro pleśniowego, naszego gorgonzone, gorgongongon.
Tu masz. Holenderski ser, mimolette.
Piękny mimoletka jeszcze da, mam, mamoletki damy.
Pięknie pachnie.
Zamiast, tak, zamiast po prostu jakiegoś głupiego mięsa damy coś wegetariańskiego, akcent wegetariański, troszkę serka.
Skarpetami. Pięknie pachnie skarpetami.
Pięknie przystroimy pomarańczowym serem.
No, bo my tu smażyliśmy, a to do... Ty weź się do roboty, człowieku!
No co tam?
Co to za telefony w robocie?
Tak, wróciłem, ale jestem troszkę zajęty. No jak się umawiamy jutro, tata?
Zaraz zwolnię go.
Dużo mafiozo na miejscu.
Dobra, dobra, przyjadę. Dobra, trzymaj się. Bierzemy kapary. O, kapary. Do słoiczka kapareczek.
A jaki ser? Co to ten ser? To jest brie?
To?
Masz to?
Co to jest?
Pleśniowy, brie.
Pleśniowy.
Mmm, kaparki.
Znaczy to jest Roquefort.
Mm.
Mhm.
Akurat, ale takie jak brie.
Nie no, zajebisty. Daj kawałek spróbować, ja lubię, ja wpierdalam takich serów, wiecie.
Dobra. Penicylinka, ale...
Mhm.
Troszkę kapary my dali. Mamy pizzę zrobioną. Wkładamy profesjonalnie do... Chodź tu, chodź tu. Do pieca.
Dobra. Stop klatka, cięcie.
No.
Się z pieca, wiesz.
Dobra, jest.
Jest?
Tak, tak.
Gdzie się kładzie? Tutaj się.
Poczekaj, wezmę ci talerzyk. Tylko wiesz co, bez tej siatki.
Bez siatki.
Jeszcze, jeszcze raz. Dobra, czekaj, no, dobra, bez siatki. Czekaj, siatkę zrzucę. To, to wytniesz ładnie.
To się wytnie.
Panie montażysta.
Taki rekord, to się wytnie. Zamykamy piec. I oto mamy.
Właśnie, dobra, siadamy.
Wow. Nie, bo to druga pizza.
Dawaj szybciej tą pizzę, no człowieku.
No ile mamy czekać?
Pimp my pizza, człowieku.
Ile można czekać?
Szybciej, szybciej.
Ile mamy czekać?
Cztery kawałki na takie cztery chamskie kawałki.
No ja piąty jestem, jak ja zjem? Będziemy się bić.
Ależ ona wygląda.
Wyśmienicie.
Ona jest jedyna w swoim rodzaju.
Ona jest one and only motherfucker.
Ja w swoim rodzaju robiona na haju.
Przemysławie, Przemysławie.
Lepsza niż w Bombaju.
Masz taki wielki haj. Quattro formaggi caparaggi.
Dobra, na trzy cztery rzućmy się na nią, na trzy cztery.
Quattro formaggi, oła, caparaggi.
Ale łapczywy, wydawałoby się, że nie ma pizzerii normalnie.